Nie podaziło nie? Tak? Nikogo nie poraziło wtedy. Aha, no tak. Kogo miałaby lampa po do picia? Tam jest woda. O, smakowo. smakową. Smakową został za Franka. Ale nie wiem, nie wiem też butelki. Ja tam nie wiem. No ja nie wiem. To się na fiek. Ja czuję, że mi to patło tak, zaraz w pory, tak jak umocnie. Trzeba.

Wy też wie. Jakie gardze wie. Goruny kamery tam tutaj stal ściąga! Ale mu zabał jest w opiece. W opiece. W ogóle W opiece. W no? W opiece. wiem, opiece. tego, ale naprawdę. opiece. W